Jarmark świąteczny w Rumi uważamy za otwarty. Jarmark świąteczny ponownie zawitał do Rumi. Widzimy, ilu naszych mieszkańców już przybyło na same rozpoczęcie, także to bardzo, bardzo cieszy. Zresztą poprzednie edycje też ściągały rzesze wręcz nas, Rumian, gdzie spędzaliśmy rodzinnie czas. Dużo wystawców, dużo atrakcji, występy na scenie, także świetny czas przed nami.
Myślę, że to jest najwspanialszy jarmark w Trójmieście, a może nawet w Pomorskim.
Wszystkiego dobrego dla Państwa na te święta, zdrowia, szczęścia, uśmiechu, spełnienia marzeń i żebyście zawsze mieli tą drugą osobę przy sobie na te święta. Tego Wam wszystkim życzę.
Naprawdę przepiękny jarmark, bardzo dużo ludzi, fajne stoiska, kolendy, ludzie śpiewają, jest przepięknie, czuć już tą atmosferę świąt, a święta coraz bliżej.
Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu.
Jarmark w Rumi jest przepiękny. Bardzo nam się podoba, nie chłopaki?
Tak.
Bardzo nam się podoba, jest bardzo klimatyczny, cudowny, rodzinny, bardzo przyjemny.
Bardzo piękny. Wiele różnych fajnych rękodzieł, naprawdę zorganizowane super.
No przepiękne rękodzieła przede wszystkim. Bombeczki tutaj nawet zakupiliśmy sobie, też pani sama robiła. Pluszaki fajne były, nie?
No.
Jak na razie jedzenie dobre, wino jest ok. Bardzo podoba mi się rękodzieło przede wszystkim. Nie jest masówka, tylko właśnie prawdziwe rękodzieło. Lokalnie, co roku przychodzę, coś kupuję. W zeszłym roku bodajże kupowałam właśnie na drzwi koła robione ręcznie. W tym roku na razie interesują nas kotki, więc kupiłyśmy <laughs> bryloczki z kotkami.
Wystawców jest bardzo dużo, możemy wiele elementów świątecznych, ale nie tylko zakupić. No i przede wszystkim właśnie ta integracja, gdzie my jako Rumianie uwielbiamy ze sobą spędzać czas na różnych imprezach miejskich, ale tutaj na jarmarku świątecznym to jest ten specjalny klimat.
Dla naszych gości, którzy odwiedzą jarmark świąteczny w Rumi, przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji. Oczywiście jest strefa gastronomiczna, gdzie można spróbować przepysznych potraw, strefa z rękodziełem. Mamy tutaj kilkudziesięciu wystawców, co jest ważne, oni te prace przygotowali sami. Tutaj nie spotkamy żadnej chińszczyzny, tylko towary, które zostały wytworzone przez artystów. Ale oczywiście mamy wiele atrakcji dla dzieci. Jest żywa szopka ze zwierzętami, jest święty Mikołaj. Zapraszamy również do Miejskiego Domu Kultury, bo w sobotę i w niedzielę przygotowaliśmy tam warsztaty kreatywne dla dzieci. A tuż obok Miejskiego Domu Kultury czeka wyjątkowa zjeżdżalnia. Nie ma śniegu, ale my się przygotowaliśmy i są zjazdy na oponach, także zapraszamy, bardzo dużo się dzieje.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.